Witajcie, po tej stronie DelToro, a to jest kolejny odcinek do naszej serii Zagrajmy w Bloodline. Uśpione Zło. No dobra, to jesteśmy tutaj na klatce schodowej. Tam na górze już byłem. I o, drzwi zamknięte. Garett, doniczka i nic więcej, tak więc idziemy na dół. I tylko muszę sobie to ustawić pod tabulator. No zjemy sobie... Oj, sorry. Zjemy sobie apteczkę. Taram, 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 taram. Taram, taram, taram. A właśnie, mówiliście i sam to zresztą też zauważyłem, że poprzedni odcinek był troszeczkę ciemny, tak więc spróbuję go rozjaśnić tym razem. O ile to cokolwiek da. Aha. Dobra. Mamy gaśnicę. Co to jest? Boże. Jeszcze? Zdychaj! Mój Boże. Okej. Została mi gaśnica. Ciszej, głupia muzyko. Wyłącz się. Dziękuję. Dobra, tutaj już nic nie będzie. W windzie też nic nie ma. Kurde, zapominam o tym. Zamknięte drzwi. To oznacza, że tutaj coś będzie. O, okej. O mój Boże, wczytywanie. Dobra, a teraz mi powiedzcie, gdzie ja wyłączyłem nagrywanie, bo być może najbardziej epicki moment w całej historii moich let's play wam się, kurde, tutaj wyciął. Ja pierdzielę, mam nadzieję, że to się nie wycięło, że to po prostu jakimś przypadkiem to wyłączyłem. Dobra, kurde, jeżeli nie nagrywałem od początku poziomu, to tutaj zaczęliśmy. Przebiegłem się tu, o, tutaj wyskoczyły dwie pielęgniarki. Tutaj znalazłem troszeczkę naboi, rzutki w tej tarczy i pilnik do metalu. No i przy okazji zrobiłem parę zombie nożem, bo to było bardzo heroiczne i szkoda, że to się nie nagrało. No, gaśnica.
Tutaj też... O, naboje. Tutaj też zabiłem dwie pielęgniarki, przy czym się bardzo, bardzo przestraszyłem i to też bardzo fajnie by wyszło, ale kurde, oczywiście się nie nagrało. Bo czemu miałyby się nagrywać najbardziej epickie momenty? Znowu maszyna do pisania. Tutaj być może zaraz coś znajdziemy. Papierki. Zaraz je przeczytamy. Skocz. Nic tam nie ma, dobra. Zamykać się. Dobra. I. O kurwa. To było przypadkowe.
To lista pacjentów. Howard Wells, Bill Crowell, Jim Card. Ale przecież to moje nazwisko. Przypominam coś sobie. Jim Card, wpis numer B233. Jeśli znajdę karty pacjentów, znajdę też swoją.
Aha, czyli my tutaj też byliśmy pacjentem. Znowu pielęgniarka. No nie mówcie, że tak. Ja pierdolę. Kurwa, dźwięki w tej grze naprawdę są chore. Ona przejdzie stąd. Nie ma innej drogi. No, chodź tu, cwaniaro. Chyba że to będzie jedno z czołgających się tych czołgaczy. Jak ja kocham to spawnowanie się ich w losowych miejscach. Znaczy spawnowanie się ich w nieskończoność, o tak. Ona tam jest. Ona tam jest. Jest tutaj. <gasps> Ja pierdolę, gdzie? Skąd? Kurwa. Sorry, ale co to było i skąd? Kurwa, ja stąd idę. Ja pierdolę, coś tu stoi. Kurwa, nie mówcie, że potwory w tej grze są niewidzialne. Kurwa! Dobra, ja stąd spierdalam.
Jesteś w końcu, kurwo! Ała! Jest! Chodź tu, chujowo jebana, kurwa jebana mać. Zdychaj! Bo przecież dostałaś w głowę. Headshot. Ua! Leżeć. Psie. Mój Boże. Czemu one są niewidzialne? Jej, wyjście, hurra. Chociaż czasami dobrze. Okej, jesteśmy... Kurde, znowu. No. Patrzcie, do każdego rodzaju potworka jest inna muzyczka. Kurwa. Głupia gra, nie zaskakuj tak. O, apteczka. Om niam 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 niam.
Biuro doktora Browna. Muszę się tam dostać bez względu na wszystko.
O, tam jest biuro dyrektora. Okej. Aha, dobra. Fajnie. Jak ja kocham to, gdy mam jako broń tylko i wyłącznie nóż. Matko, nie mówcie, że się wrócę i teraz znowu będzie ten zombie i ta pielęgniarka. No, chociaż tyle. Kurwa. Ej, popatrzcie, ale zombiaki nawet ładnie są zrobione. Zdychaj. O, lagoza. Lagoza. Coś przylagowało. I to ostro. O, już.
Nie mogę.
Część sekatora. Przecież to jest druga część sekatora. A, to jak to może posłużyć jako broń? Jej. Okej. Czy coś tu jeszcze jest ważnego? Pędzel, mop. Pułapka na myszy? Chyba nie. Farba, farba, konserwa.
Nie no, nie mówcie, że jak przejdę dalej poziom, to mi znowu się coś wczyta, bo to by było za dużo już.
Coś tu jeszcze znajdę.
A, no dobra, coś tu jeszcze znajdę. Czyli coś tu jeszcze znajdę. To już nic nie ma.
Nie mogę.
To już nic nie ma. To już nic nie ma. Ech, ta muzyka, Boże, jak ja to kocham. Kurwa. Stąd. Jej, to sięga troszeczkę dalej. Wow. I to jest cholernie dobre. Jeszcze pielęgniarkę zabijemy. Jej, nie ma pielęgniarki. Niemożliwe. Dobra, zamykajcie się drzwi. Dobra. A, muzyka, jak ona jest głośna. Fajnie, że skaczemy, jak kurde byśmy byli w kosmosie. Ua, zamknięte drzwi, zabić, Hulk miażdżyć.
Kraty są zamknięte na kłódkę.
A, szkoda. Czy ja coś tu mam? Kluczyk. Pilnik do metalu. Jej, ale jestem mądry. Ale on ma grubą dupę, ja pierdolę. Kurwa, jakie to wielkie. Zakład, że mnie zabije na strzała? Jeszcze? Nie wiem, ja przynajmniej coś usłyszałem jeszcze takiego. Kurde, ta muzyka w tej grze jest chora. O, spłuczka. I co, i nic? I to tyle? Jakieś porno na tym, na drzwiach, znaczy na ścianie. Długo ten gość trochę tu siedział. Kurde, głupia karetka za oknem. Jej, wyjście! Kurde, nie chciałem tak szybko wychodzić stąd. Au. Jezu.
Ty mnie, gościu, przestraszyłeś. Biją jak od niechcenia, matko święta. Coś tu jeszcze jest od ciebie? Au, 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 au. Au, do jasnej cholery. Konserwa, cokolwiek. Matko, panie farmerze. Pan się troszeczkę ogarnie. O, fajnie, cmentarz. Okej. Bosko. Jest konserwa. Od razu sobie ją zjem. Tutaj mamy jakiś gnój, gówno. Keep out. Tam jest rozwalona karetka. Jezu, od nowa. Kurwa. Oni to nie mają wyobraźni, jak tutaj przestraszyć kogoś, tylko zombie, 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 zombie. Tak. Kurwa, teraz od środka.
A więc to jest biuro doktora Browna.
Jesteśmy w biurze doktora Browna. Słyszę tam zombiaki na zewnątrz, ale ja się nimi nie przejmuję. Dobra. W biurze doktora Browna jest wielkie gówno, nic tu nie ma. Niemieckie książki naukowe. No to szwab jeden. Jej. Co to jest? Lista pacjentów.
Wpis numer B233. Jest. Jim Card, diagnoza. Patologiczna schizofrenia depresyjna. Uwagi, dr Brown. Pacjent wymaga stałego dozoru, należy go izolować. Niezwykle groźny dla otoczenia. Leczenie, dożylne podawanie substancji uspokajającej E62. Cholera, to niemożliwe.
Nie wiem, czy cokolwiek usłyszeliście przez tą muzykę.
To wszystko jest jakieś chore, muszę dowiedzieć się, co tu się dzieje.
Chodź tu, kurwo. Coś tu jest ważnego. Konserwa. Tak, to... Lol. Heil, Heil Hitler. Boże, mogli sobie chociaż darować to pykanie tego światła.
Co tutaj robi niemiecki lekarz? To wygląda jak laboratorium z czasów II wojny światowej.
No to są zombiaki. Żydzi.
Są tu jeszcze dwie klisze, ale to chyba nic nie znaczy. Chodź tu. Kurwa. Jeszcze jeden. O, dobra. Coś tu jest jeszcze ważnego, coś tu jest jeszcze ważnego. Może za obrazem. Tak, za obrazem.
Sejf.
Wiedziałem.
Żeby go otworzyć, muszę mieć szyfr. Chyba czterocyfrowy.
Potrzebny nam czterocyfrowy szyfr. Czterocyfrowy szyfr. Skąd ja mogę wziąć czterocyfrowy szyfr?
Łe. Urwałem kawałek kości udowej. W kości jest kawałek papieru.
O, sprytnie. Zebrałem już ten papier? Jest.
Są tu jakieś cyfry 0, 7, 1, 2.
0712. 0, 7, 1, 2. Tadam.
Udało się. Niezłe znalezisko. Co my tu mamy? Amulet, klucz, trochę amunicji i notes.
Notes. Trzeba przeczytać notatnik. Zaszyfrowany tekst. Proskretorium. Medalion. Nieważne. Dobra. Ech. Ja pierdzielę. Jakie to jest gówno w tej grze, że nie da się tutaj przyciszyć muzyki. To jest najgorsza rzecz w całej tej grze. Dobra, ale do tego proskretorium, czy jak mu tam pójdziemy w następnym odcinku. Tak więc komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie i do zobaczenia w następnym odcinku, kiedy to pójdziemy do proskretorium. Na razie.